Jakiś polski rajdowiec też będzie swoim samochodem, będzie tłumaczył bezpieczeństwo, także naprawdę będzie się sporo działo. Przewiduje się, że około 300 klasycznych pojazdów będzie na tym zlocie. I co my mamy na myśli, mówiąc klasyczny pojazd? Nie, wiadomo, zdania są podzielone. Polonez to nie klasyk, tylko youngtimer. I jak można Poloneza nazywać klasykiem? No, ja go nazywam klasykiem. Klasykiem jest dlatego, że był strasznie powszechny, tak samo jak i Maluch i w ogóle. Zdania są podzielone, ale u nas na grupie zrobiliśmy bardzo prostą rzecz. Każde auto, które zostało wyprodukowane modelowo przed rokiem 1996 w naszej grupie jest uważane za klasyka.
Klasyka.
Tak. I tego się trzymamy. Ten rocznik może z biegiem czasu się podnieść, będzie od 97 czy 8, ale na chwilę obecną każde auto, które modelowo zaczęło opuszczać fabrykę przed 96, jest klasykiem, czyli nawet taki Bis, czy ten Maluch Town, który był produkowany już w roku 2000, przez nas jest uważany za klasyka. Także dużo się dzieje, Polacy w Wielkiej Brytanii potrafią się bawić i nie chodzi tu tylko o pieniądze. Nieważne kto ile ma pieniędzy. No motoryzacja ma dzielić, a nie łączyć, także, że tak powiem, stan konta nie ma znaczenia. Stan umysłu bardziej stan umysłu. To trzeba lubić.
Jak się chce, to pieniądz się znajdzie, nie?
Tak, jak się chce. Taki Polonez naprawdę końcem końców dużo nie kosztuje, no co, nawet w codziennej eksploatacji i w naprawach to nie kosztuje dużo więcej niż normalny samochód. Jest troszkę może bardziej problem z częściami, bo wiadomo, trzeba niektóre części ściągnąć z Polski, tak?
Zamawiać, no.
Aczkolwiek jeżeli ktoś naprawdę jest entuzjastą, tak jak ja, to znajdzie wszystkie części nawet w Wielkiej Brytanii.
Albo sobie zdrutuje.
Albo sobie zdrutuje, tak. Albo sobie zdrutuje, jak linka od gazu pęknie, wyrwie kabel z głośnika, przewlecze przez przednią szybę i do celu dojedzie.
No.
Także nie jest tak źle. Można sobie zdrutować, można sobie w Anglii zamówić, nawet na eBayu, na portalu wysyłkowym, to takie Allegro nasze polskie. Można sobie zamówić części, nie wiem, sprzęgła, nie sprzęgła, jakieś linki, takie rzeczy eksploatacyjne są. A co, no co? Pospawać czy pomalować, no to jak każdy inny samochód, nie? Nie ma tam żadnych innych specjałów, tylko trzeba znaleźć kogoś, kto to lubi. Bo wiadomo, nie każdy warsztat się podejmie. O, z tyłu już mamy pana Matsuri Drift BM-ką, 36.
Będziemy się ścigać zaraz.
Będziemy się pewnie ścigać, na pewno wydech na przelocie. W sumie dużo nas łączy, bo i Polonez, i BMW ma tylny napęd. Może moc trochę nie ta, ale tak, już ewidentnie słychać.
Przygazowanie było.
Proszę, Polonez też potrafi. Pan z tyłu tylko nie wie, że my Polonezem w 1.6. Będzie palenie gumy. Tak, no Polonezem nie podriftujemy, dyf jest otwarty w Polonezie. Ale właśnie, to jest kolejna rzecz. Taki Polonez, nawet w Wielkiej Brytanii, on przykuwa uwagę. On przykuwa, ludzie nie przechodzą obok niego obojętnie.
No, to już było widać, właśnie machali też przed chwilą.
Tak.
No.
Nie odmachałem, byłem skupiony na jeździe. Tak, nie rozmawiać z kierowcą podczas jazdy. Stare przysłowie. Na czym skończyłem? Że tak, że przykuwa uwagę. Ludzie, którzy nawet nie znają auta, bo po prostu go nie kojarzą, wzbudza w nich zainteresowanie chociażby przez to, że w Anglii po numerze rejestracyjnym od razu można rozkodować rocznik auta.
Aha.
Czyli takie F-reg, które jest na Polonezie, zaczyna się od litery F, to już świadczy o tym, że jest on z początku lat 90., czyli 89 rocznik. Na przykład rejestracja G, zaczynająca się na G czy na J, to jest już rocznik 90, 91. Więc no wiadomo, no Polonez nigdy nie grzeszył jakąś nowością czy czymś, także wizualnie to widać, że auto już ma swoje lata. Aczkolwiek mówię, już nawet po samej rejestracji można wnieść, z którego rocznika to jest auto. I jak widać, tak jak teraz przejeżdżamy bardziej przez centrum, to tak, ludzie mimo wszystko zwracają uwagę na starego strucla. W szczególności wiadomo, Polacy, ludzie pochodzenia europejskiego, tak? Bułgaria, Litwa, Łotwa. Najbardziej to można zaobserwować na autostradzie, jak jadą jakieś auta z naszych stron, to trąbią, tak, machają, tak samo i z ludźmi, nie?
Często machają właśnie ludzie, Polacy, Polacy, poznają
Panie.
poznają Poloneza.
Panie, jak Kryśkę poznałem.
Tak, Kryśkę poznałem na tylnym siedzeniu, później Anię poznałem, jeszcze Basię też. Tak. Także w szczególności w starszej generacji. Ludzie tak, którzy teraz są w wieku tak lat 60., 70, mają po 60-70 lat, to naprawdę widać w nich wzbudza taki Polonez straszne emocje. Miałem taki przypadek, że kiedyś jak byłem na takim polskim dniu organizowanym w Gloucester, byłem właśnie Polonezem, tak go postawiłem, żeby ludzie mogli sobie przypomnieć o tym Poloneziku i w ogóle. To taki właśnie starszy pan podszedł, tak oglądał wraz z małżonką, już taki ładnie szary, przypruszony, czyli można było powiedzieć, że tak no z 60 lat miał. I tak oglądał, oglądał i to mu powiedziałem, że może sobie usiąść, że nie ma problemu. Mówi, że nie, nie, on siadał nie będzie, ale jak usiadł, to w końcu dał się skusić, usiadł sobie za kierownicą, tak sobie popatrzał, rozejrzał się po tej wielkiej desce rozdzielczej, po tych nawiewach. I tak było widać normalnie, oczy mu się szkliste zrobiły i tak sobie westchnął. Nie pamiętam imienia żony, ale powiedzmy, niech to będzie Halina. Mówi: patrz Halina, no jak za młodu, 5 takich zjeździłem. Bo okazało się, że pan był taksówkarzem, mówi, że tylko koralików mu brakuje.
<laughs> Drewnianych.
Tak, to taka jedyna różnica, że koralików mu na tylnym siedzeniu brakuje, ale był taksówkarzem, zajeździł kilka dużych Fiatów, zajeździł kilka Polonezów i co najśmieszniejsze, co on miał na myśli mówiąc, że je zajeździł? On je po prostu zużył. To nie było tak, że zżarła je korozja, czy że nie opłacało się naprawiać, ale po prostu już były wyeksploatowane.
Tak, no.
Już tam wiadomo, silniki były codziennie tak, nabijane kilometry i po prostu jak nadchodził już taki moment, że wjedziemy tutaj na parking, może na herbatę, ale nie wiem, czy tu będzie otwarte o tej godzinie, bo trzeba brać pod uwagę, że Wielki Piątek, ale na pewno po drugiej stronie jest McDonald's, więc będzie można polecić na jakiegoś szejka.
Codziennie kilometry. Przerwę ci, może gdzieś na herbatę pójdziemy.
Będziemy mogli sobie tutaj zaparkować na parkingu i sobie skoczyć do Maka. Zaparkujemy tutaj między autobusami, to nikt nas nie będzie widział. To możemy skoczyć i sobie na spokojnie porozmawiać.
No, to pogadaliśmy w ogóle ten dzięki.
Tak jest.
<laughs> Przeproś żonę.
Nie ma problemu. Przepraszam, żonę przepraszam, tak?
<laughs> Znaczy za mnie ten.
Tak, to ty będziesz żonę przepraszał, nie ja.
Ej, ten, no to ja przepraszam. A i co? I mogę to gdzieś rzucić na jakiś internet? Coś tego? Bo to ciekawe rzeczy opowiadałeś, to może się komuś przyda, nie?
Ja tam nie widzę problemu, wiesz Przemku, jak tam chcesz. Nie, tak.
Może się komuś przyda jakieś informacji.
Nie musisz płacić, jest free of charge, za darmo, za paliwo też nie musisz płacić, także nie ma najmniejszego problemu.
<laughs> Dzięki. Takie chyba nawet nie będę obcinał, tylko całe takie rzucę i ten.
I niech sobie patrzą na live'ie.
Jak jest, na setkę, tam koledzy też się tam interesują takimi rzeczami, może coś podpatrzą. Ja jeszcze wyjdę.
O, podsufitkę mogę pochwalić.
No właśnie to, no.
Jak ma być live, to podsufitkę proszę ująć. Tutaj kolega w Anglii mi ją zrobił. Pomysł kradziony. <clears throat> Pomysł jest kradziony. Pomysł ukradłem od jednego kolegi z grupy polonezowskiej na Facebooku. FSO Club Fan. Widziałem, miał w bardzo podobnym stylu podsufitkę w Borewiczu. I pomysł ukradłem od niego, podejrzałem i zleciłem zrobienie tutaj koledze w Anglii, koledze. No znamy się, właśnie z klasycznej Polonii się znamy.
No.
O, kontakty, tak, ma się te kontakty, wtyki, po znajomości, ale nie za darmo niestety, nie zrobił tego za darmo.
Kontakty się. <laughs> Nie tym razem, nie tym razem.
Skasował pieniądze, nie tym razem, tak, zbyt duży projekt.
<laughs>
Zrobił mi całą podsufitkę, dlaczego? No bo ludzie, którzy jeżdżą polonezami, wiedzą, ta podsufitka odpada, z biegiem lat ona sobie odpada.
No, masz tak kruszy jakby, tak kruszyła, no.
Ona się kruszy, tak, ta gąbeczka się kruszy, to wszystko wisi, tak, więc mało estetycznie to wygląda i zrobił, wyszył mi taką podsufitkę, koledzy się śmieją, że jak w trumnie, ja lubię.
No. Tak, na włosy. Później mówią, że łupież. <laughs> <laughs> Nie, ładna, bardzo ładna.
Ja lubię, kolega mi to zrobił, zrobił to na propsie, także <clears throat> tak, także polecam.
Tak. Cały czas inwestycje. Ten. To może jeszcze otworzymy maskę na koniec, kurde, czy nie otwiera?
Możemy jeszcze obejrzeć z tyłu lotkę.
Jak już tak oglądamy. O, jest plakat.
Jest plakat, tak, na tym plakacie wszystkie detale, klasyczna Polonia. O proszę, tu proszę, do wygrania w loterii komarek. <clears throat> Drutowany też przeze mnie, ale nie będzie w stanie idealnym. Komarek będzie dla entuzjasty, który sam będzie przy nim dłubał. No co, szeroka stal, też od kolegi kupiona w Polsce za dobre cebule. Z tyłu lotka od pana Tomasza, metalowa, będzie gniła razem z Polonezem. Także na zamówienie zrobiona, no wiadomo, tam jakieś tam troszkę korozji ma. Tutaj można zrobić zbliżenie naklejeczki. Typowa taka polska naklejeczka na wlewie paliwa.
Skoro Przemek ma Poloneza, to nie będę musiał mu dawać instrukcji, sam sobie maskę otworzy.
<laughs> Żeby nie było wstydu. <laughs> Tak.
Tak, proszę, wszystko jest.
Nie zrobię wstydu.
Tak jak w Borewiczu.
Żeby nie było, że cię za kolano łapie.
Żeby nie było, tak. Jest, poszła już, poszła do góry.
Poszło. I to będzie gdzieś w środku, panie, tutaj.
Będzie gdzieś w środku na pewno, tak.
Po paluszku, po paluszku.
Po palcu, po palcu. Może rybkę podłożyć koledze? Może bardziej w drugą stronę. Proszę bardzo. Można, można. Teraz nie będzie miał kto kamerę przytrzymać. Trzymam, trzymam.
No i gra wszystko, gra muzyczka dla zainteresowanych. Dla tych, co się znają, co lubią, co kochają. <laughs> Prezentuje się. Chłopaki zadowoleni.
Polonez też podziękuje.
<laughs>
Polonez lubi dziękować.
No. Fajne spotkanie, fajna przygoda.
Ej!
<laughs>